Na emeryturę pracujemy nawet pół wieku. Rzadko się o tym myśli na początku kariery, ale dobrze mieć podstawową wiedzę o tym, z czego będziemy żyć na starość. Systemy emerytalne różnią się między sobą, ale można ubiegać się o świadczenie emerytalne w Polsce, jeśli w przeszłości pracowaliśmy za granicą. Można starać się o emeryturę z państw Unii i E O G oraz innych, z którymi Polska zawarła umowy w dziedzinie zabezpieczenia społecznego. No a jak to jest z Norwegią? Emerytura w Norwegii przysługuje, jeśli byliście członkami norweskiego systemu chociaż pięć lat, ale okres członkowski w Norwegii można łączyć z okresami w innych krajach członkowskich E O G. I żeby skorzystać z takiego rozwiązania, należy mieć przynajmniej rok okresu członkowskiego w Norwegii. Z kolei w Polsce osoba, która ma staż niewystarczający do nabycia uprawnień emerytalnych, będzie mieć doliczony okres pracy z innych państw E O G. Jak widzicie, nie jest źle, chociaż osoby, które dziś korzystają z tych rozwiązań, czeka trochę walki z biurokracją. Trzeba uzbroić się w cierpliwość w pilotowaniu swoich spraw emerytalnych. Jeśli wasza droga do emerytury jest jeszcze daleka, dbajcie po prostu o to, by wasze umowy odzwierciedlały faktyczne okresy pracy w różnych krajach. I choć Europa dąży do całkowitej digitalizacji, nie zapominajcie póki co o przechowywaniu papierowych dokumentów. A jeśli macie pytania, to służymy pomocą.